Cześć, dzisiaj przy rybach. I tak, tym mogę dać jeść. Dzisiaj też one już z tych sitek wyjadą, że tak powiem. Ładnie, ładnie jedzą. To już pójdą do koryt, będą przeniesione. Dobra, tu mamy teraz potokowce, to muszę poczyścić. Muszę poczyścić trochę, tak tam. Dobra. <clears throat> Kitel sobie ubiorę, tylko rękawice i wczoraj tutaj trochę siatek nawklejałem, bo to takie o, ale to nie wiem, czy coś nagrywałem, czy nie nagrywałem. Muszę doklejać tutaj, bo jak są za duże oczka, a taką małą rybę jak później tutaj wpuszczamy, to no wiadomo, żeby nie spieprzyły, nie uciekły. Tak patrzę, czy coś tu będziecie widzieć. Jak, no, będzie widać, dobra. Kamerę mam na głowie na razie. I dzisiaj co? Dzisiaj mniej na podchowalni, a więcej na wylęgarni będę siedział, bo solenie ikry już jest zaoczkowana i to trzeba się brać za ten. Posolić, żeby były, no jeszcze trochę tu będziemy przenosić na ten, <coughs> na te szare koryta. Tutaj też muszę miejsce uszykować. Nasze to w ogóle myć będziemy. O, taka mała jakaś to obgryziona i o, dwie takie. O, i się tu obleję. W sumie od razu je pokarmię.
Nawet nie patrzyłem, znaczy mrozu nie ma na pewno dzisiaj na dworze. Ale to tak z +2, z +3 może jest, więcej nie. Tutaj jeszcze odrobina została, bo to praktycznie jedno takie koryto wyjechało kiedy? W sobotę. Na te nasze tutaj zarybienia. Kolegom popakowaliśmy, wywieźli. A ta cała reszta, a nie to wiadro, kurde, gdzie ja idę. Ta cała reszta to pójdzie na pstrągarnię, miejsce będę szykować. Dzisiaj chciałem jechać od rana, znaczy od rana. Od rana to mi się nie chce, bo to za zimno, za mokro. Ale tak po drugim śniadaniu. No ale wczoraj z liczenia wyszło, że no mamy to solenie <clears throat> trochę już przeciągnięte i trzeba to dzisiaj wysolić tą ikrę. To zaraz idę na wylęgarnię i stanowisko sobie muszę uszykować tak jak zawsze. A tym co tu w sumie dużo nie mogę sypać, bo to końcówka została, to później pasza leży. One tyle przecież nie zjedzą. Dobra. Tu się rozbiorę, a tam się ubiorę. Ten telewizor tylko od kamery. Wczoraj też zapomniałem całkiem, tu mogłem wczoraj wszystkie nasze, wszystkie. Z 10 sztuk mi wystarczy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 mam wklejonych tych siatek. No to... Aha, teraz czekajcie. Na wylęgarnię. A dobra. Albo w porządku, od razu sobie tutaj trzeba te oficerki ubrać.
Później się nie będę przebierać. Ręce w spirytusie odkazić. Tu mam tą stację do dezynfekcji rąk wyłączoną na razie. <coughs> Muszę górę odkręcić tutaj, tą blachę z góry, bo nie kontakci, znaczy nie kontakci, zapchana tutaj ta dysza jest, tylko na prawą rękę leci, a tak to jak włączę, no to będzie tutaj z tego chodzić. Dobra, tym na razie tutaj światło zostawimy, bo rano to jest za ciemno, żeby one bez tego były. Karmienie bez światła. <coughs> O kurczę, teraz się tutaj z tym wszystkim, bo to w tym sezonie pierwsze solenie będzie. To ja muszę się z tym wszystkim tutaj poprzestawiać. Tu mamy, nie wiem, czy to tu widać. Kurczę, widać, o. Tu są na jednym stojaku, na jednym obiegu jedne, tutaj drugie. Tutaj jest 18 słoi, nasze tam w jednym chyba potokowiec jest, ikra. No i dobra, i tu muszę teraz mieć miejsce, jak się tutaj z tym upakować. Dobra, poprzenosić muszę to wszystko, bo jak patrzę, dobra, bo tutaj w sumie też mam wodę, ale to będę tutaj ustawiać, tylko ta duża miska mi będzie potrzebna. Wiadro nie będzie mi tutaj potrzebne. Konewka jest czysta, ona pójdzie w niedługim czasie tam do mycia tych szarych koryt na podchowalni będzie potrzebna. Sitka to sobie tu wybiorę, bo to... No bo dobra, wiecie co, nie będę pojedynczo chodzić, tylko... A nie, bo to właśnie, ta miska mi tu nie jest potrzebna. <clears throat> O, dobra. Tak niech stoi. Teraz tutaj taki ten fyrtel muszę sobie zrobić do solenia.
Fyrtel to po poznańsku kąt taki, czy miejsce. Dobra. Teraz tak, bo za dużo tych skrzynek mam. Ja tu potrzebuję jedną podwójną. Te mogę na razie wynieść stąd. Podłogę sobie tutaj jeszcze zmyję wodą trochę. Kurczę, to jest właśnie tutaj najgorsze, że tą skrzynkę, co mam za sobą, czasem puknę w słój i ikra będzie na ziemi, jak go zbiję. Dobra, albo po co to tu mam się zostawiać? Od razu na dwór. Dobra, to by było. Jedną bym potrzebował jeszcze. Czekajcie, jedną, jedną. O, taka może być. Tam chyba nie mam pojedynczej. A nie, tu mam. Dobra, to mam. Jeszcze miskę małą do ikry. <coughs> Aha, to i tak dobrze myślałem na początku, bo to jeszcze muszę przecież mieć tutaj wiadra do tego. A, tu będzie, dobra. Tu będzie miska. To tak, jedną muszę mieć pod dupsko. Miskę. Miskę, dobra, wiecie co, ja to sobie te miski wrzucę do dezynfekcji i wymyję. I jeszcze jedną skrzynkę muszę tutaj mieć z dworu, bo tutaj nie ma pojedynczej. Kto to tu na środku postawił? Ach. Tutaj mamy środek do dezynfekcji z wodą. A jeszcze to tam, czekajcie, niech pomyślę tylko, jaką tą skrzynkę wziąć teraz.
Kurde, zimno tu na dworze. Ale dobra. Taką o, luźno, żeby te druty miały. Tylko że to jest no tutaj taki, że aż wszystko w ręce szczypie. Czekajcie, czekajcie. Stąd na razie wszystko. Sitka teraz. Drugą miskę. Aha, wiadra jeszcze do... No, a gdzie te wiadra są? Tutaj jest jedno. Dobra jest, bo to wiadra do spuszczania ikry są potrzebne. To wszystko, co tutaj leży, to jest wszystko czyste. A że się nasypało syfu, no to mówię, to wszystko wina tego środka do dezynfekcji. Mam gdzieś te z nierdzewki druty czwórki spawalnicze i zawsze jak to tutaj biorę w użytek, czy... No dobra, też sobie umyjemy, bo podeschło to mówię, muszę te zwykłe druty od wiader przerobić na ten. <coughs> Drugiego wiadra mi coś tutaj brakuje i nie widzę. Nie wiem, gdzie ona jest. I tutaj też nie ma. Niedobrze. Dobra, moje ulubione sitko. Trochę już tutaj poprute, ale akurat ten bok nie jest mi potrzebny. Jak to tutaj wygląda? To jest tutaj dobrze wygląda. <coughs> No gdzie te wiadro? Cholera jasna. Nie widzę. To tutaj, żeby było do... Aha, jeszcze chciałem tu podłogę popłukać. Dobra. To wiecie co, na razie się rozłączę. To szkoda baterii. No niby jest jeszcze, patrzę, ale i tak muszę rękawice ubrać, żeby tamto sobie pomyć. To na razie. No i dobra. Tu już mam sól. Tylko teraz wody i zaraz rękawiczkę jeszcze na... Właśnie, czy ja rękawiczkę na jednej ręce miałem, czy na dwóch? Nie, do solenia jeszcze idę po drugą rękawiczkę przecież. Czemu jedną tylko wziąłem?
Myślałem, że dwie mam w kieszeni. Ja pierdzielę, co te rękawice jakieś takie zwulkanizowane, że coraz większe gówno biorą i robią. Dobra, bo to tu z rękawów to pewnie i tak mi zjadą. Ale co, tutaj wodę do soli. Ikra zaraz już się tu poleję, bo najgorzej to zawsze wystartować, bo później to już idzie. Kurde, tam nie można czegoś odkręcić więcej z drugiej strony, co? Jeszcze będziesz słoje przykręcać, to nam tutaj się górą przeleje. Zaraz tu coś odkręcę. A dobra, niech tutaj sobie leci. <coughs> Pójdzie, pójdzie. O, poduszkę już pomoczyłem. Nie wiem, czy to coś... Kurczę, tam mam na szafce. Muszę zobaczyć, czy to tu tak będzie widać. Się tu zaklinuje. To... Nie, coś tu będzie widać, tylko gdzie to teraz tu zapakować, żeby mi nie spadło. Teoretycznie. Aha, odkręć mi tutaj wodę. I już może spuszczać, bo to...
Czekaj, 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 bo coś mam wąż tu poskręcany. Za bardzo. Wystarczy, dobra. Bardziej w kąt, żebym tam miał. <coughs> No. Dotarcie bierzesz czy od tych? No dobra, to co to na drugi dzień było przecież docierane, to wiadro mi zostaw. Drugie masz u góry. No właśnie, trochę wody, żeby to mi się nie przewróciło. Jak to tutaj wygląda? Wygląda tak, że jeszcze muszę więcej soli rozpuścić. A sól jeszcze jest tutaj w tym. To i tak będzie z dwa razy solone, że... Ale dobrze. Tak wychodzi. Wodę trzeba odcedzić. Tam solenie to już nie wiem, kiedyś na pewno było nagrywane. Ale ile lat temu to nie wiem nawet. O, i to jest wszystko do wyrzucenia. Te białe to są te, co się albo nie zapłodniły, albo jakieś tam mechaniczne uszkodzenia w trakcie tutaj manewrów. Ale to zawsze tak jest. Raz mniej, raz więcej.
A dzisiaj w sumie miałem co innego zaplanowane, bo z Jackiem chciałem jechać na pstrągarnię. Trochę ryby przerzucić. A szczególnie zobaczyć, czy szczupaki nie zostały tam w jednej przegrodzie, bo to jeszcze kiedyś tam szczupaka <clears throat> w to puszczałem, jak te karpiowe stawy mieliśmy, ale no mają iść te małe potokowce, to lepiej, żeby one tam ze szczupakami nie przebywały. Dobra, może jeszcze w sumie nawet trochę dam tego więcej tutaj soli rozmieszam. Zobaczymy później, bo już możesz tutaj lać. Kleją się, nie kleją, nie? Sypka. Tak. Rano patrzyłem lampką, jeszcze świeciłem to. Nawet, nawet. Dzisiaj wtorek. To kurczę. To w sumie co, jutro od razu drugi raz jedziemy, czy robimy dzień przerwy? Od razu. Ja sobie wezmę już tutaj to. No jeszcze trochę damy tutaj <clears throat> soli. Domieszam.
Dobra, zrobię to i się rozłączę, bo to trochę nam tutaj czasu na to będzie potrzebne, żeby wszystko wysolić. A to pewnie zaraz bateria siądzie, chociaż jeszcze nie. O. Tak jakbym to zostawił w spokoju, to ta, co jest zaoczkowana, czyli żywa, opada na dno, a ta cała biała do góry podpływa. Raz bardziej, raz mniej. No ale to no, zaczynają się takie. No dobra, tutaj nie pokażę, może następnym razem. Pomimo tego, że lampy UV tutaj mamy do dezynfekcji wody, no to po pewnym czasie zaczyna to pleśnieć i tak, bo to jest praktycznie te białe to są obumarte i zaczyna się to wszystko paprać, ale nieźle. No tu jeszcze zostają takie też białe. Ale to mówię za kurde, coś tu mi nie pasuje, aż tam się zahaczyłem. <coughs> Miskę tutaj mam pękniętą, rączkę urwaną, ale to już o x czasu, wiele lat. To są, że tak powiem, narzędzia wylęgarnicze, które samemu trzeba sobie zrobić, bo tego się nie kupi w jakimś sklepie zoologicznym czy wędkarskim. Miska ma dno obcięte, na dole na nity jest ten sito od opryskiwacza, od wlewu, od termita jeszcze i do dzisiaj to zdaje egzamin. Mogłoby być to sito <clears throat> ciut większe oczka, żeby miało, No to tak przy podnoszeniu to bym się tyle nie męczył, bo to jednak o, tu się napinam, a zanim woda przeleci, to jest takie tam drobna ta siateczka. No, stój tu. No weź. <coughs> No i dobra. Ja się rozłączę. To mówię, szkoda. Szkoda na to bateryjki. 6 na razie. No już mamy tutaj to posolone. Miski wymyte. Poduszki biorę, bo tutaj to one wilgoci naciągną. Tak jest chyba wszystko poustawiane. Zawory, słoje. Przepływ mają taki, jaki ma być. Co teraz jeszcze tutaj? Tutaj było karmione. Aha, jeszcze te tutaj z sitek wyniosę. Ale to później. Dobra, zjadły to. Światło mogę gasić. Te jeszcze tutaj jedzą trochę. Te jeszcze trochę też mają paszę. Dobra. Gaszę światło i lecę na jakąś herbatę. To na razie trzymajcie się. Później co? Później, aha, jeszcze te siatki tu w końcu skończę wklejać sobie i jeszcze coś. Nie wiem już teraz co. Dobra, na razie.